W panelach dyskusyjnych i debatach Forum Ekonomicznego wzięli udział m.in. przedstawiciele rządów, politycy, ekonomiści, eksperci i przedsiębiorcy z wielu krajów. W sumie w Karpaczu pojawiło się ponad 5000 osób, w tym prawie 200 gości z Ukrainy. Uczestnicy największego tego typu gospodarczo-politycznego spotkania w Europie Środkowo-Wschodniej dyskutowali także o bezpieczeństwie energetycznym, kryzysie gospodarczym, zarządzaniu i biznesie.
Na pewno czeka nas trudna jesień, trudna zima, nie tylko na Ukrainie, nie tylko w Polsce, ale pewnie też w całej Europie. Jak z tego wyjdziemy? Chciałbym, żebyśmy wyszli silniejsi, po to, żeby dyktator ze swoim państwem przegrał, a Ukraina wygrała.
Planom długofalowej pomocy i pomysłom na odbudowę ukraińskiej gospodarki po wojnie poświęcony był panel Strategiczne Partnerstwo Polski i Ukrainy.
To, co się dzisiaj dzieje i co jest zasługą społeczeństwa polskiego, czyli ta wielka emocjonalna zmiana, ta ogromna empatia i oddanie dla Ukraińców, a zarazem zrozumienie, że Ukraina walczy także za Polskę, a ukraińscy żołnierze giną i przelewają krew także za naszą wolność i istnienie Polski, jest ogromnym kapitałem.
Mam nadzieję, że już niedługo będziemy mogli mówić o tym, że biuro Legnickiej Strefy, a może nawet coś więcej, może biuro wszystkich stref ekonomicznych będzie dostępne dla Polaków, dla Ukraińców, dla biznesu, dla kultury, dla edukacji. Mamy niepowtarzalną szansę zbudowania polsko-ukraińskich i ukraińsko-polskich relacji, takich, które pozostaną z nami na lata.
Jednym z tematów forum była też edukacja. Polska przeznaczyła 900 milionów złotych na naukę ukraińskich dzieci i młodzieży, którzy schronili się w Polsce przed wojną.
To są środki finansowe wyłącznie polskie, bo nikt z Europy na ten cel nie łoży, ale my jesteśmy przekonani, że jesteśmy winni to tym, którzy tam walczą o wolność Ukrainy, żeby zaopiekować się nimi dziećmi tutaj w Polsce, żeby one mogły wrócić do niepodległej Ukrainy, bo są potrzebne Ukrainie.
Według danych ukraińskiego resortu edukacji od 1 września tylko około 1/4 ukraińskich szkół rozpoczęło pracę w trybie stacjonarnym. Po 24 lutego z Ukrainy do Polski przybyło około 800 tysięcy dzieci i młodzieży. Część z nich wróciła do ojczyzny.
Дуже вдячні польській стороні. Безпрецедентна допомога.
Jesteśmy bardzo wdzięczni stronie polskiej. To bezprecedensowa pomoc. Były pewne problemy, wyzwania, ale nasi polscy przyjaciele udzielili nam takiego wsparcia, które w ogóle trudno przecenić. Dzieci otrzymały wszystko, czego potrzebowały. Po zakończeniu roku szkolnego dzieci wróciły do Winnicy, ale część pozostała w Polsce.
Człowiekiem roku 31. Forum Ekonomicznego w Karpaczu został prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. W jego imieniu nagrodę odebrał ambasador Ukrainy w Polsce. Wasyl Zwarycz w czasie uroczystej gali podkreślił, że jest to wyróżnienie także dla narodu ukraińskiego, dla dzielnych żołnierzy, którzy walczą o naszą i waszą wolność.
Niech żyje wolna Polska, niech żyje wolna Ukraina. Dziękuję serdecznie.